Ja myślę, że
Dzień dobry. Przedstawić się, czy nie jest to konieczne?
niech tak, przedstawić się.
Ryszard Ząbek, jestem z wykształcenia matematykiem, wiele lat pracowałem jako informatyk. Dzisiaj do władzy doszedł pan Donald Tusk, który poprzednio w znacznym stopniu zmniejszył budżet Polski i czy zwiększenie tego budżetu i zmniejszył PKB nasze. Zrobione to było między innymi w ten sposób, że wprowadzone zostały ustawy, które umożliwiały wywóz towarów objętych VAT-em za granicę bez kontroli celnej. Zakazano w tych przepisach kontrolę celnikom towarów związanych z VAT-em. Efekt był taki, że budżet tracił 50 miliardów rocznie. Inne przepisy, które wprowadził, inne wytyczne, które wprowadził rosyjski wywiad wojskowy do siedziby NATO, a jeszcze wcześniej jego oficerowie bez zgody czy ze zgodą, nie ma to znaczenia, przyjmowali oficerów rosyjskiego wywiadu i spotykali się z nimi. Dla mnie to jest podejrzenie nie tylko zdrady stanu, ale zdrady wojskowej. Wracamy teraz do przepisów związanych z VAT-em. Dla mnie to jest, moim zdaniem jest to przestępstwo, które powinno podlegać karze, powinno być ścigane przez prokuraturę. Inne rzeczy, którymi się wykazał, no kilka takich było, ale między innymi spowodowanie, że w Polsce nie została zainstalowana w odpowiednim czasie tarcza antyrakietowa. Podobno się bał czegoś, tak Obamie prezentował. Człowiek ten niedawno, kilka miesięcy temu, podczas wyborów, przepraszam, bo ktoś z tyłu szedł i mnie rozproszył, podczas wyborów w internecie zgłosił filmik, w którym między innymi padły słowa skierowane do prezydenta. Bladym świtem tobie suchy sznur i, przepraszam, sucha gałąź i sznur. Czy w związku z tym jest to przestępstwo, które Też moim zdaniem jest to przestępstwo, które powinno być ścigane przez prokuraturę. Są to groźby karalne wobec prezydenta Rzeczpospolitej. Kilka dni temu już zacząłem spotykać w metrze ludzi. Jeżeli cokolwiek im powiedziałem o ludzi, którzy są wyznawcami premiera Tuska dzisiejszego. Ci ludzie mi mówią, że prezydenta trzeba zabić. Krótko mówiąc, ten człowiek wniósł do naszego życia nienawiść.
Agresję, tak.
Wielu ludzi jest w tej chwili w jakimś amoku po prostu. I no, ja uważam, że muszę tu przyjść, bo zaczynają się kolejne rządy i zaczynają się te kolejne rządy od przekrętu wiatrakowego, a teraz od ataku na media. Tak?
Dziękuję.
Dziękuję.